Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
Znajdujemy się nad Zalewem Łosickim i jest od razu pierwsza ryba, jaź. Pierwszy Pawła jaź w życiu. A więc zawsze coś, co już co ważne, krótko jesteśmy, jeszcze w ogóle zanęty nie, roz, nie rozrobiliśmy.
Wypuść. Kurna.
Ryba już sama ucieka do wody.
Się ruszasz.
Oczywiście wszystko wypuszczamy.
Wow.
Uważaj, zaraz ty wpadniesz, <laughs> zaraz ty będziesz wypuszczony.
Ale ślisko.
No i dzisiaj tak bardziej ze szkoły się urwaliśmy, bo tu u Pawła tam w gimnazjum mają testy gimnazjalne.
A ja w drugiej to
No a Paweł w drugiej jeszcze testów nie ma, ja dzisiaj ze szkoły się urwa- urwałem.
<laughs> Wagary.
No wagary dzisiaj na dwie wędki, jedno Paweł, drugą ja na razie.
Zawsze coś nie.
No zawsze jedna rybka, jeszcze bez zanęty, bo ja chodziłem tutaj do wędkarskiego.
Ale nie do tego.
Kupiłem, złota, złota rybka była zamknięta. Kupiłem zanętę Anprio, Feeder, Leszcz, Karp, Klin, Karaś, Płoć oraz białe robaki, bo na razie na czerwone łowiliśmy. No i będziemy próbować sobie białe robaki. Chyba są.
Są.
I tak to ogólnie wygląda, łowimy na czerwone, na białe.
Ale sztywne.
Nad Zalewem Łosickim, pierwsza wyprawa w tym roku nad Zalew Łosicki. Bez zanęty jedna ryba jest, teraz zobaczymy, czy zanęta będzie, zanęta rozrobiona. W reklamówce, bo żadne, żadnego wiaderka dzisiaj tutaj nie ma, z plecakiem przyjechaliśmy bez, bez zbędnego bagażu.
Tylko wypadł za kilo.
No, taki właśnie na luzie wypad. Zobaczymy, czy zanętę właśnie będę brać, bo bez zanęty <laughs> na razie póki co branie, branie było. Jedno branie, jedna ryba, sto procent skuteczności, to się rzadko zdarza na razie.
Było trzy.
No. Jest kolej, kolejna ryba, teraz coś większego. No brania są bez zanęty, naprawdę, coś się dzieje. Dzisiaj Paweł, łowca, wymiata.
Czemu e?
Coś dużego? Nie no, leszczyk chyba. Albo karaś. Karpik. O właśnie. Czekaj, by nie spadł. Ucieknie. Ale był karpik.
Ale... Przypon urwał.
Przypon urwał?
Na, na tym. Na...
Przypon poszedł.
Ale...
Ale karpik był, było widać, no.
E.
Coś się dzieje, żółwik. <laughs> Coś się dzieje.
Mały przypon.
No, to było nie widać, karpik.
Bo wiatr.
Znowu.
Co?
Znowu ten drugi jedzie.
Dziadek? Nie jedzie.
Się czepił. trzydzieści pięć kilometrów zalewu.
Tam widzimy taka dziadyga łowi, taka powiedzmy melda społeczna, która podchodzi i tu się czepia każdego. A jak wiemy, wędkarz nie ma prawa legitymować to, czy mamy kartę, czy nie. I tu zastrasza nas nawet. O, o taka dziadyga właśnie.
Dziadyga.
A ciekawe, czy w ogóle samemu ta dziadyga ma kartę i ciekawe, czy samemu przestrzega regulaminu. No. A my tutaj sobie łowimy, bo łowimy legalnie. Dwie wędeczki, wszystko na legalu jest.
Złów i, złów i wy.
Złów i wypuść nawet wypuszczamy. Podejrzewam, że ten oto leśny dziadek wszystko co złapie to właśnie zabiera. No ale łowimy, nie poddajemy się, tam jakichś dziadków się nie będziemy bać.
<laughs>
Karty wędkarskie mamy, zezwolenia są, więc wszystkie papierki są, się, ba się bać nie ma o co.
No, rower się.
No i próbujemy, na razie tak ten dziadu przyjechał, to nic.
Ta wystraszył.
Żadnych brań nie było, ryby tu wystraszył, rowerkiem pośmigał, po kurde poskakał. I na razie brań nie widać, no ale będzie próbować.
Tak.
Był jaź, był karpik. Tam widać, dziadu zapisuje się w rejestrze, zapisywał się.
Dopiero?
A łowi już chyba z godzinkę. Tak, bo brał długopis i coś, coś nie wsadził. A by łowić, to się powinniśmy zapisać w rejestrze przed.
Od razu.
Od razu właśnie przed łowieniem się powinniśmy zapisać. A tam gościu chyba się zapisywał dopiero teraz, bo było widać, jak długopis brał. I coś tam długopisem mazał.
To my możemy go podkablować. Gdzie?
Co? Właśnie nie wiem, co on łazi naokoło sobie.
Szybciej to nie.
<laughs> Też mam taką nadzieję, że to nie ty. Czasami zwijam.
Tak, no, no.
Zmiana miejsca, tam już ryby przestały brać, więc przenosimy się bardziej bliżej plaży. Tam jest plaża. Tutaj akurat, no fajnie, można powiedzieć, że fajnie, to trochę unowocześnione. Jest ławka, więc się może usiądzie. Obok jest kosz, więc rzeczy niepotrzebne. Jak dzisiaj mamy szpulę, bo żyłkę nawijaliśmy, to co możemy do kosza wyrzucić.
I teraz tutaj ja będziemy łowić.
Tu mamy z tej strony chelek.
Dobra, tu jedna wędka, tutaj druga. No i zobaczymy, czy coś się będzie działo. Już tak od pół godziny w ogóle brań nie było. Dużo.
Ile?
Zobaczymy. Tam widzimy, jakaś babka chodzi.
Już czwarty raz.
Czwarty albo i piąty raz chodzi dookoła jeziorka, chyba się jej nudzi. Taki tam dziwny przypadek Łosicki.
Ma serce złamane.
Nie wiem, może. I tak chodzi dookoła i tu zaraz, zaraz koło nas będzie, tak jeszcze po nas dziesięć razy przejdzie, tak sobie dookoła tylko chodzi.
Ty druga idzie. Ej, druga idzie.
Spacerek. A więc kończymy dzisiejszy połów. Dzisiaj to efekty dwa brania w sumie, dwa takie mocniejsze brania i dwie ryby. Dzisiaj Paweł królem połowów, Jaś, Jaś i Karpik.
Choć dwa.
A więc na pewno jeszcze tutaj nad zalew niedługo wpadniemy. W tym krótkim filmiku to tyle. A więc narka.
No fajnie.